No dobra. Halo, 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 jestem, bo coś mi tam przerwało live'a.
Słychać, słychać, słychać ciebie.
Bo coś mi tu live'a przerwało, ja tutaj się zagadałem i teraz tak, dobra.
O.
I wtedy, Danusia, jak dojedziesz tutaj, nie, to wtedy możesz sobie spokojnie w ten fyrtel i wtedy jak będziesz miała pełny zbiornik, to zawołasz Daniela i wtedy on ci będzie odbierał od nas.
Nie, no, jak poprosi, to przyjadę. Co ty powiedziałaś?
Dobra.
Sprzedaż?
To jest jajka do...
A jak jadę dalej
Oj, oj, oj. Dziadek, ona ci zasłania ekran.
tutaj do Sorgo.
Widzę, widzę.
Dobra.
Zasłania naszą kamerkę. Zaraz skończycie już odcinek.
Okej. No dobra, wszystko leci, wszystko jest git. Więc jeszcze raz witam wszystkich serdecznie na mapie kolonii. Tak jak już na wstępie mówiłem, na farmie jest to nasze drugie spotkanie. Kończymy prace żniwne. Ja żniwię sorgo. Danuta 1977, którą jeszcze raz serdecznie witam, kosi na sąsiednim polu jęczmień. Daniel 1977 zajmuje się pracami pożniwnymi, czyli nawozi, wapnuje i będzie orał, a Menadżer, tak jak to Daniel 1977 powiedział, Oliwier, no w miarę możliwości będzie się starał od nas odbierać, a jak nie, no to oderwiemy Daniela od tych prac i będzie nam odbierał nasze zbiory.
No to ja Daniela zapraszam po odbiór.
No, Danielu, masz okazję się ten.
Załamujecie mnie.
No, ja tyle mogę jeszcze dodać, że na farmie został zakupiony nowy silos Unia, którego jeszcze raz pokażę, bo z przyczyn technicznych nie wiem, coś mi się przerwało na początku z live'em, za co bardzo przepraszam, ale człowiek się uczy jeszcze. O, jedzie Daniel 1977, siema, siema, siema.
Siema, siema. A gdzie jest Danuta?
Ona jest na tym polu, te dwa obok siebie, ona 51 i 53.
Jedź i skręć w prawo. Czy tam wystawiła się?
Ale żeś stanęła. Jak widły w gnoju.
Oj tam, oj tam, no. Dobrze jest. Odbieraj i nie gadaj. I nie gadaj. Bo tu praca idzie pełną parą.
To młody?
A Danielu, słuchaj, a ty żadnych krów po wujku, szwagru, nie wiem, tam dziadku nie odziedziczyłeś?
Nie, na razie taką pustą gospodarkę.
Ja pierdzielę, to chociaż mógł ci, nie wiem, jedną taką krówkę, wiesz, taką biedną zostawić.
Danuta, ja ci tu zostawię ciągnik. Tu gdzieś na drodze.
O.
Jeden. Widzę nowe guziczki tu masz, patrz. Nowe guziczki masz, tak?
Dobra.
A coś mówisz, Daniel?
Tak? Co gadać? No ale jak? Nie można.
Ale co? Co nie można?
No.
Przecież
No mam tylko jedne słuchawki. No. A tak się nie da podłączyć pod dwóch, pod jednego Discorda.
coś mówi. Tylko widzę, co jest cicho. Tutaj na razie. Do twoich oczu. Bo inne.
Danielu?
No.
Jak coś, to mu może Twitcha włącz. Niech sobie obejrzy. Na moim kanale.
A chcesz Daniela oglądać? Oliś? Chcesz Daniela oglądać? Co? To daj mi telefon twój. A nie wiem, czy on ma Twitcha założonego. A. To nie obejrzy.
A, nie obejrzy, nie?
Nie obejrzy. Paula mu tam połowę pozablokowywała.
No ja, bo to jest, wiesz, to jest...
No. To ja ci powiem tak, z dwie osoby, jak jeszcze by się przydały, to ci powiem,
To jest co robić.
no jest, jest.
To się tak myśli, wiesz, to nawet można, wiesz, robić live'y z tych prac, wiesz, nawożenia,
No. No.
orania, siania, bo to przypuśćmy, wiesz, tu będzie trzeba coś potem posiać, bo to na przykład, wiesz, my tu to skosimy, nawieziemy, wiesz, wapnem, nawozem, zanim my to wszystko tu zaoramy, bo to trzeba, wiesz, te wszystkie pola, które myśmy zebrali, to teraz trzeba, wiesz, je,
No skultywować, nie?
no, Przygotować, wiesz, pod kolejne zasiewy, nie?
No.
I zacząłem sobie tworzyć, wiesz, w tym pliku wideo, co jest w sklepie Microsoftu, wiesz, ten Climb Up, czy jak on tam się nazywa, no.
No.
No to sobie takie małe intro zrobiłem na początek.
Aha. Siema Juruś, siema, witam cię.
Siema,
Witamy, witamy, witamy cię.
siema, pozdrowienia dla Jurusia. Siema, siema Juruś, witam serdecznie, witam, witam. Juruś, teraz weź mi powiedz, czy jest wszystko słychać, czy jest dźwięk z gry słyszalny? Bo na tym poprzednim live'ie było głucha cisza. Ale teraz już to zdążyłem naprawić. Chyba mam nadzieję, że to jest wszystko słychać teraz. Okej, dobra, dzięki Juruś, dzięki, dzięki bardzo. Jak coś, zapraszam na kanał Discord. Oj, dobra, Danielu,
No.
jak możesz, to przyjedź ode mnie, odbierz.
A co ty masz?
Ja mam sorgo.
Kurde. Muszę wziąć następną tą.
No, bo to się w jedną przyczepę zmieści, bo ja już jestem na tym drugim polu, nie? To tam będzie, wiesz.
Nie, no w jedną nie wejdzie.
Nie, ale do tego musisz wziąć osobną, nie?
No, no, no.
O, witamy serdecznie, Kojotka 26. Dzięki, że słychać grę.
Siema.
O to się najbardziej boję, nie? Bałem, żeby gry nie słyszeć. Ale to dobrze. Słychać jest wszystko dobrze, to najważniejsze. To najważniejsze. Dobra.
No. Słuchaj, jak coś to sorgo to można sprzedać od razu, bo my i tak nie będziemy tego chyba używać. Bo do czego to rychtych jest to sorgo?
Dla koni.
A to jest jako co? Jako pasza dla nich, czy?
Pasza.
O proszę. No bo my to, wiesz, koni to na pewno nie będziemy mieli.
No ja ci tu zostawię naczepę, to dopełnisz.
Patrz, jaki kurczę hojny ty. Zostawi naczepę. Ty, na ulicy?
A ja? Samochody nie jeżdżą, bo i ruch uliczny jest włączony.
To weź tu na... To weź na to pole z skoszonym sorgiem to zawieź. Pomyśl trochę. Ja nie wiem, kto ci dał tą gospodarkę?
<laughs> Ciocia wuja.
Ten ciocia wuja, no tak.
A ja ci powiem, ta sobota to też taka, kurde, trochę męcząca, nie? Wczoraj.
No.
Nie? Taki dzień.
No, dokładnie, dokładnie, Kojotek 26, masz rację. W cipsach znalazł. To jest racja.
Ja coś co, pcha się w gips?
Nie, no skądże?
Ale jak on tam jest u ciebie, to niech bije na Discorda.
No, zapraszamy na Discorda głosowego.
No. Na Discorda.
Jesteśmy u mnie na głosowym, zapraszam. Zapraszamy. Im nas więcej, tym przyjemniej, raźniej, wesoło.
No. Danka, ty wiesz, jaki to był mod na te ścięcie drzewa?
5.
No. Co wsiadałaś w tą maszynę i jeździłaś, tylko podjeżdżałaś pod drzewa i ci ścinało.
A to ja nie wiem, ja żadnych modów takich nie używałem.
Ja wiem, i znikały te drzewa.
Wiem, że były na 22 taki ten. Normalnie jak ci przeszkadzały drzewa, to podjeżdżałeś tam, gdzie miałeś swoje pola. Normalnie podjeżdżałeś swoje.
Oj, to Kojotek 26, no to zdrowia ci życzymy, zdrowia.
Co mu jest?
Od 2 dni z grypą.
O!
No, ale ty wiesz, Jacku, to można przepłukać, nie?
I się nasmarować.
Tak jest.
Pamiętaj, ja zobacz, jak widzisz u mnie, to proszę bardzo, zobacz, co jest napisane na ciągniku, zobacz.
Ta,
Deluxe 40% W.
ta, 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 jasne.
To wiesz, co to oznacza, nie? Że ja tam przy sobie wożę i wiesz, się smaruję. Pracownicy nie muszą wiedzieć, bo to wiesz.
No właśnie. Oj. Na ketonalu leży plackiem. No to... No tak, no bo teraz to jest ten głupi okres grypowy.
Tak.
Bo to jest, wiesz, to jest jednego dnia jest ciepło, drugiego jest zimno.
Tak.
Ty sam nie wiesz, jak się masz ubrać.
Ty, no dzisiaj jechaliśmy z Oliwierem i z Danką na cmentarz do mamy, nie?
No.
To jeszcze w autobusie, wyobraź sobie, jeszcze zaczął grzać, nie? Już kurde, myślałem, że nie wyrobię w tym autobusie.
No, z tego co ja wiem, to ma od środy padać.
No niby ma padać, wiesz? Może tam u was, bo u nas to tak, wiesz, u nas to tak sporadycznie, nie?
No zobaczymy, co to następny tydzień przyniesie.
No. No i niestety jutro do roboty, nie?
No przepraszam bardzo, kto musi, ten musi, nie? Bo ja już nie będę mówił, kurczę, kto ma wolne, nie?
No.
No.
No, jutro do pracy.
Ty do pracy idziesz?
No a jak?
A ty mówisz, że ty masz oto od poniedziałku wolne.
To ma wolne.
No właśnie. Ty kuźwa, ja...
Nas zabija.
Ja wiem, że ty się lubisz nad biednymi znęcać, ci, którzy muszą iść do pracy.
Jasne.
Jasne. Nie dość, że kurczę, niedawno wrócił po 3 miesiącach chorobowego, to teraz idzie na 5 tygodni na urlop.
Dobra. 4.
No kto to widział?
Na 4. W sumie wy źle liczycie, bo
Jak źle?
jakbym szedł na... No tak, no bo jakbym szedł na miesiąc, to bym szedł od 1 marca do końca marca, to jest miesiąc. A 2 tygodnie w tym miesiącu i 2 tygodnie w nowym miesiącu. To ja nie idę na miesiąc, bo to jest jako inaczej liczone.
No dobra, ty już się nie tłumacz.
<laughs> Dobra, dobra. Ci będzie.
No dobra, na razie wszystko leci, wszystko jest dobrze.
Ja jakbyś tam miał czas, to możesz tam jechać i to sprzedać, Daniel.
To zawsze można, wiesz, później sprzedać.
Albo wysypać do silosa i wtedy ten. Widzisz, w jednym miejscu mogłem 2 razy sprzedać. Tam jakiś, nie wiem co to było, co nie mogłem sprzedać, tylko normalnie tylko wysypałem, a pieniędzy nie leciało. Danka, co to było? Pszenica? Soda? Pszenica. No to jak zacząłem wywozić, to 2 przyczepy nie mogłem sprzedać. Normalnie wysypała, ale pieniążków nie leciały. A jęczmień jak sprzedawałem, to normalnie kasa leciała.
Dobra, dobra, ty. Ty weź mi tutaj nie chrzań, że ty byłeś na ten, to sprzedawałeś. Ty pewnie sprzedałeś, a pieniądze sobie sam wziąłeś.
Tak, tak. No co jest, zawiesił mi się teraz?
No mi też się zawiesił. O panie.
Kurka wodna.
Nie masz tam informacji, że ktoś wbija na serwer? Nie.
Nie.
No dobra, to mamy zebrane. To mamy zebrane, dobra. Teraz tak, teraz to wysypiemy.
Wysypiemy, wysypiemy. Czekaj, jak to tu jest? Jak ten tu stanął? Ten stanął na środku i zadowolony. Se myśli, a niech się pokombinuje,
A jak?
a nuż widelec trafi. No, dobra.
Danuta, tobie jak tam idzie?
No, ładnie, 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 dobra. Ja już mam ten. Okej, dobra. To ja jadę zawieźć kombajn. Ja jadę zawieźć kombajn.